Hello, hello, tu Ala Show. Witajcie kochani w najnowszym odcinku na moim kanale. Dzisiaj jest ze mną pani Karina i jesteśmy w hodowli Podenco z Ibizy Antitheus.
Dzień dobry, witam Was. <laughs>
Pani Karino, jak zaczęła się Pani przygoda z Podenco? Dlaczego akurat ta rasa?
Podenco to było takie marzenie mojej córki tak naprawdę. Ja nie do końca byłam przekonana, ale pojechaliśmy na wystawę do Anglii, na wystawę Crafts, oglądać Whippety, bo nasz miał nominację pies i jakoś wtedy córka mnie zabrała na ring Podenco. Zobaczyłam je w takiej większej ilości, ich piękny ruch i się zakochałam. I to było to. No i wróciłyśmy z wystawy i zaczęliśmy się rozglądać za hodowlą Podenco.
Czytałam, że w Polsce Podenco są naprawdę rzadkie i trzeba się natrudzić, żeby poszukać hodowli, a nawet niekiedy ściągać z innych krajów.
Tak, tak. W Polsce nie było hodowli żadnej Podenco. Już teraz jest więcej osobników i mamy hodowlę, natomiast no, było ciężko i chcąc jeszcze mając jakieś oczekiwania. My chcieliśmy psa, który by się nadawał na wystawy, do sportu, był takim fajnym przyjacielem też w domu. No to ciężko było i faktycznie mieliśmy z Norwegii mieć psa, ale w pandemii się Simka w Serbii zwolniła i przyjechała właśnie do nas. I to był nasz pierwszy Podenco.
Czyli taki pies z ciepłych krajów, bo pochodzi z Hiszpanii, są także w Norwegii.
Tak, tak, tam jest fajna hodowla. W ogóle w wielu krajach jest w Europie są hodowle. No ale takie faktycznie, gdzie jakby psy spełniały moje oczekiwania, to ich było tam kilka. Jakby mieliśmy upatrzone z linii hodowlanych, których byśmy chcieli, gdzie był fajny charakter, gdzie właśnie no takie cechy, które te psy miały. No akurat z tamtych hodowli nam się podobało i chcieliśmy <laughs> mieć.
Oho, tutaj ktoś się na mnie położył.
<laughs> A mówią, że są takie bardzo niedotykalskie, ale jak widzisz, jak one komuś już zaufają, to są całkiem inne psy, takie otwarte.
Tak. Tak.
Natomiast no, nie jest łatwo ich przyjaźń sobie zaskarbić, zaufanie.
No właśnie, bo ja czytałam, że są to psy bardziej takie niezależne i czy pani mieszkając z tą rasą mogłaby to potwierdzić?
Są niezależne. One bardzo często tak działają instynktownie, jakby Robią to, co one mają ochotę, więc nie jest to taki pies typu owczarek na pewno.
Mhm.
Są niezależne, natomiast tak jak mówię, no one są fajnymi psami też rodzinnymi, dlatego że jak kogoś już pokochają, komuś ufają, to są takie, wiadomo, nie wiszą na nas, ale przychodzą się, kiedy chcą popieścić trochę, poprzytulać, ale tak, ale nie zawsze.
Mhm. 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 Okej. Są także podobno bardzo dobrze nastawione do innych ludzi, których nawet nie znają, ale już gorzej z innymi psami, że bywają agresywne.
To nie jest właśnie prawda. Wręcz właśnie, ja wiem, że na Wikipedii są różne takie opinie o tej rasie, ale uważam, że jest wręcz przeciwnie.
Mhm.
One bardziej nie są na człowieka obcego nastawione, do obcych psów są bardzo pozytywnie nastawione.
Mhm. Mhm.
One unikają konfliktów, więc one z innymi psami się dobrze bardzo dogadują, nie muszą się przyjaźnić, ale zawsze unikają konfliktu, więc jeżeli jakaś sytuacja taka, że jakiś pies nie za bardzo, to one obejdą szerszym łukiem, nawet jak coś się dzieje, to one jakby unikają.
Mhm. Mhm.
Także nie zgadzam się z tą opinią z Wikipedii.
Mhm. Czyli jest na odwrót.
Jest na odwrót.
Jest to pies pierwotny. Jakie są główne cechy tej rasy oprócz majestatycznego wyglądu?
Tak, jako pies pierwotny to właśnie jest taki troszkę wycofany do ludzi. Nie daje się obcym osobom za bardzo dotykać. Z takim dystansem trzyma. Na wystawach ma prawo nawet się cofnąć od sędziego. Ale co mi tak najbardziej ujęło mnie to, że ta trochę niezależność jest taka ciekawa, ponieważ on jakby sam pies bez nas przetrwał, tak? W warunkach takich.
Mhm.
I myślę, że to jest bardzo fajnie widać było już u szczeniaków.
Mhm.
One od razu po porodzie były takie samodzielne, bardzo szybko jakby się rozwijały i myślę, że one, gdyby były same gdzieś w środowisku naturalnym, by sobie poradziły. Świetnie by sobie coś upolowały jedzenie, nie dały się złapać, takie, no taka ta niezależność. Też mnie to cieszy, że jest to takie przyjemne, że on kiedyś przychodzi się pieścić, to naprawdę na to trzeba sobie zasłużyć. To nie jest tak, że do każdego podejdzie.
Mhm.
To jest takie, no takie bardzo satysfakcjonujące.
Czyli wtedy właściciel wie, że wykonał dobrą robotę.
<laughs> Tak, <laughs> tak, myślę, że jest to takie bardziej satysfakcjonujące niż u psa, który tam przylepa, tak, który wykonuje nasze polecenia, no bo z natury to wykonuje.
<laughs> Do każdego.
To tu jest troszeczkę inaczej, myślę, że daje większą satysfakcję.
Mhm. Czyli jednak, że jesteśmy kimś bardziej wyjątkowym z tego psa.
Tak,
I jeszcze wspomniała Pani właśnie o tutaj o polowaniu, ponieważ jest to pies myśliwski.
tak.
Został stworzony jako pies myśliwski. Teraz już trochę Są zakazy niestety, więc ta popularność psów i w Hiszpanii, i we Francji, gdzie były popularne, się zmniejszyła. Podobno bardzo dobrze polują słuchem i wzrokiem. I to są ich główne też cechy.
Tak. Tak. One kiedyś były w grupie hartów.
Mhm.
Aktualnie są przeniesione do szpiców i ras pierwotnych, do piątej grupy. Natomiast odróżnia je faktycznie od hartów to, że oprócz tego, że polują wzrokiem, to cudowny mają bardzo doskonały słuch i węch. I dzięki temu polują troszkę inaczej niż typowy hart, czyli nie tylko za tym, co widzą.
Mhm.
Świetnie namierzają węchem, słuchem ofiary i świetnie polują na zające, króliki, to inne też, albo małe gryzonie. No w Hiszpanii nadal z nimi polują.
Mhm.
W Europie tutaj mamy zakazane polowanie z hartami, natomiast jako że nie są w tej piątej, że są teraz już nie w hartach, to można z nimi nadal polować.
Mhm.
No i są doskonałymi myśliwymi. Mają bardzo silny instynkt myśliwski, więc to też nie jest, myślę, że pies dla każdego. To nie jest łatwa rasa.
Mhm.
Właśnie przez ten instynkt jest to takie dosyć uciążliwe, więc trzeba wybierać, chcąc spuścić psa, wybierać odpowiednie miejsca, takie bezpieczne.
Mhm. Mhm. Czyli właśnie chciałam się zapytać, czy pomimo tego silnego instynktu łowieckiego można je spuszczać na spacerach?
Tak, ale to trzeba jakby mieć świadomość, ćwiczyć przywołanie, no i mieć świadomość, w jakim miejscu puszczamy, tak?
Mhm.
Jeżeli jest dużo zajęcy, no to myślę, że ciężko będzie, jak już ten łańcuch łowiecki się uruchomi, to ciężko będzie psa odwołać.
Mhm. Tak. Sobie wyobrażam, jak to trudno, czy poleciałby właśnie za jakimś królikiem, czy za ptakiem, to już trudno odwołać.
Tak, tak. Tak, jak typowy hart.
Tak.
<laughs>
Właśnie się też zastanawiałam, czy mimo, że tak jak na harty trzeba mieć pozwolenie, ponieważ jest to pies myśliwski, to czy na nie też trzeba?
Akurat nie. One jako, że teraz nie są w grupie z hartami, to na nie nie wymagane jest zezwolenie.
Mhm.
Natomiast no, myślę, że mają zdolności do polowania nie mniejsze, jak nawet większe. Ja nazywam to często, jest taka teoria, że to jest hart plus i ja uważam, że się zgadzam, że oprócz tego to, co mają harty, to mają też ten węch i słuch doskonały, to taki hart plus.
Mhm.
<laughs>
Krajem pochodzenia tej rasy jest Hiszpania. Jak jest traktowana tam ta rasa?
No niestety nie najlepiej.
Mhm.
Zarówno galgo hiszpańskie, jak i Podenco to są dwie rasy psów, które są wyjęte z ochrony zwierząt. <laughs> Tak, tak.
Naprawdę?
One są traktowane jako narzędzie pracy, niestety, więc nie mają tych praw jak do zwierzęta inne.
Mhm.
Więc jeżeli źle pójdzie psu na polowaniu, to są bardzo źle traktowane. Często są uśmiercane, zostawiane W jakichś miejscach opuszczonym, przywiązywane lub zrzucane ze skały.
To jest niesprawiedliwe wobec tej rasy.
Tak, to jest straszne, tym bardziej, że ta rasa jest cudowna i ten kraj pochodzenia tak jakby nie docenia tego i nie zasługują na taki los na pewno.
Mhm. Mhm.
Więc dużo jest demonstracji na całym świecie.
Mhm.
W Warszawie też czasami są te demonstracje, bo no, bardzo smutny los spotyka te psy tej rasy. To są trochę psy z ulicy, że tak powiem, tak?
Mhm.
No i nie są dobrze traktowane i przez to jakby chcąc tą rasę, wiedziałam, że będę chciała tą rasę, ale nie w Hiszpanii.
Czyli dlatego może są takie bardziej niezależne, że jakby przetrwały same.
To no myślę, że to wypływa stąd, że są rasą pierwotną, no i taką, no ciężko mi nawet powiedzieć skąd te ich cechy. One niezaprzeczalnie są cudowne, pomagają człowiekowi w polowaniach i powinny być za to traktowane odpowiednio.
Mhm. Mhm.
A niestety, niestety w Hiszpanii nie mogą liczyć na taki los.
No może zmieńmy temat na taki bardziej
No właśnie. <laughs>
pozytywny. Właśnie, skoro jest to rasa polująca, to znaczy, że także biega za tą zwierzyną i dobrze sprawdza się w kursingu.
Dokładnie tak.
Tak. Czy jeśli ktoś nie ma zamiaru z takim swoim psem startować właśnie w takich kursingach, to czy musi jeździć na jakieś specjalne hale, pola, żeby ten pies się wybiegał?
Ja myślę, że to tak jak z każdym hartem, że potrzebuje, ma tą potrzebę ruchu takiego szybkiego.
Mhm.
Nie jest to długo, natomiast potrzebuje pobiegać, więc myślę, że jest to ważne, żeby zaspokoić tą potrzebę biegu.
Mhm.
Natomiast one są świetnymi też psami domowymi.
Mhm.
Jeżeli mają zaspokojone te potrzeby takie, że pobiegają tam w trawach sobie trochę powęszą, często łapią myszy, krety, to są psami takimi zaspokojonymi i nie ma potrzeby do sportu. Natomiast no, świetnie sobie faktycznie też radzą w kursingu.
Mhm.
Chociaż troszeczkę inaczej polują niż inne harty. Jako że faktycznie one tak bardzo świadomie polują.
Mhm.
Nie gonią tak jak mój pet prosto za tym wabikiem, tylko tak, zastanawiają się, jakby tu podejść, więc i bardzo często one polują w oryginale w stadzie i to widać.
Rozmyślają. Mhm.
One współpracują. Na kursingu jest oceniana indywidualna praca psa, natomiast one świetnie w stadzie, więc one najczęściej w parze współpracują, jeden z drugiej strony, ten z drugiej, tak się No pięknie współpracują.
Mhm. No czyli my tego nie widzimy, a to jest taka analiza u tych psów, komunikacja, że sobie przekazują, gdzie jeden biegnie i gdzie drugi.
Tak. Dokładnie. I Simka właśnie bardzo często uczestniczy w próbach pracy smyczy. To jest troszeczkę inne niż coursing, czyli się tam ocenia pracę zespołową właśnie, nie indywidualnie.
Mhm.
No i Simka zazwyczaj ma najwyższe trofa. Teraz na 6 podenków ona 2 pierwsze miejsce zajęła.
Dobrze.
<laughs> Więc z córką i z kuzynem. Bo ona tak pięknie właśnie współpracuje, uczy te psy, tak, one się komunikują w polowaniu i czy nawet w coursingu i ogonem, całym sobą jakby komunikują się wzajemnie i dzięki temu tak współpraca wygląda dobrze.
Mhm. Mhm, czyli mimo tego właśnie, że jest to pies, który no, potrzebuje ruchu, potrzebuje biegania, to się nada do domu jako pies rodzinny.
Tak, tylko trzeba spełnić te wymagania, żeby pies był zaspokojony, wybiegany, te węchowe takie zaspokojone i tak to, tak.
Mhm. Mhm. To jest zaspokojenie też psychiczne.
Tak, tak.
Zabawki jakieś interakcyjne i tak dalej.
<laughs> Oczywiście.
No dobra. Czy może być to problem, jeśli mają mieszkać z innym zwierzakiem? Bo na przykład także słyszałam, że mimo właśnie tego ich instynktu może być to problem, jak mają zamieszkać z królikiem, z małymi zwierzętami lub nawet kotem.
Tak, natomiast ja zauważyłam, że zarówno u nich, jak i wśród chartów, wcześniej mieliśmy jeszcze whippeta, to więc mam porównanie, że one każde zwierzę domowe traktują jako domownika i jakby nie robią krzywdy.
Mhm.
Nawet my mamy kontakt z kotem w lecznicy naszej weterynaryjnej, więc totalnie nic się nie dzieje. Natomiast jeżeli kot by biegł na zewnątrz, no tak, to tutaj włączyłby się instynkt.
To by pogoniły. To jest coś innego, jak ktoś ucieka, lub ktoś jest właśnie odważny.
Tak, tak. Tak, to już traktują troszeczkę jako <laughs> potencjalną zdobycz.
Mhm.
Natomiast w domu domownika my mieliśmy jeszcze wcześniej szynszylę i nie ma problemu, nigdy nikomu się krzywda nie stała. Myślę, że traktowane były wzajemnie jako domownicy, ale no trzeba.
Trzeba uważać. No. Kochani, na dzisiaj to koniec części pierwszej. Koniecznie zostawcie subskrypcję razem z lajkiem oraz dzwoneczkiem, aby nie przegapić części drugiej i następnych filmików. A ja się z wami żegnam. No to pa pa! A jeżeli ty masz ciekawego zwierzaka lub zwierzaki i chciałbyś o nim opowiedzieć, koniecznie napisz do mnie pod filmikiem w komentarzu albo na mojego Instagrama ala_show_ty.